Chciałam bardzo serdecznie powitać wszystkich przybyłych Państwa na to nasze dzisiejsze spotkanie z, ze szczecineckimi mediami. Może w pierwszej kolejności przedstawię pani Małgorzata Smukowska i pani Edyta Kwak, właścicielki, osoby prowadzące przedszkole niepubliczne Krasnoludek, i Małgorzata Bernaś, prowadząca przedszkole i żłobek niepubliczne Tęcza. Poproszę o zabranie głosu i ustosunkowanie się do, do naszej, do sprawy, która dotyczy wielu mieszkańców naszego Szczecinka. I najpierw proszę o zabranie głosu panią Edytę, a później ja i pani Małgosia Smukowska odniesiemy się do wczorajszych słów pana burmistrza. Zechcieli nas tutaj też wesprzeć rodzice, przedstawiciele dwóch przedszkoli i oni też mają dosłownie parę słów do powiedzenia. Także proszę o zabranie głosu panią Edytę Kwak.
Bliżej można?
Mhm. Szanowni Państwo, jak już zapewne wiecie, pan burmistrz nie przedłużył nam umowy dzierżawy dla naszych dwóch przedszkoli, Tęcza i Krasnoludek. I pomimo tego, że na spotkaniu dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, mówiąc, że jeżeli spełnimy wszystkie jego warunki, a między innymi najgłówniejszy, czyli podpisanie aneksu o podwyższonym czynszu prawie o osiemset procent, to nie ma przeciwwskazań, abyśmy ten, tą umowę dzierżawy podpisali na kolejne lata. I pomimo spełnienia tych wszystkich warunków przedstawionych nam, no pan burmistrz nie dotrzymał danego nam słowa, naszym dwóm przedszkolom. Według posiadanej przez nas wiedzy, o czym wiemy również od pana burmistrza, pozostałym pięciu prowadzącym przedszkola niepubliczne na, działającym na mieniu miejskim, te prowadzące podpisały takie oświadczenia, w których zrzekają się możliwości roszczenia, dochodzenia swoich roszczeń o zaniżaną dotację. No i to skutkowało podpisaniem z, nim, z nimi umowy na kolejne piętnaście lat. W związku z bulwersującą nas sytuacją, jaka nas spotkała, zwróciłyśmy się o pomoc prawną do Kancelarii Prawnej. Od ponad dwudziestu lat prowadzimy te nasze przedszkola i nie wyobrażamy sobie, aby nasza działalność oświatowa nie miała dalszej kontynuacji. W trakcie naszej długoletniej pracy przedszkolnej nigdy z naszej strony nie było najmniejszych uchybień, ani to ze strony merytorycznej, ani finansowej, ani organizacyjnej. Wręcz przeciwnie, te dwa obiekty były systematycznie remontowane i modernizowane. I tak dla przykładu chociażby w obydwu obiektach przeprowadzone były gruntowne remonty dachu i wymiany okien, drzwi, wymiana na przykład podłogi, Podłogowych wykładzin z atestami zgodnie, remonty ogrodzeń, na przykład dostosowanie do wymogów P P O S Z, tu koleżanka dobudowała klatkę schodową i wszystko, co się z tym wiąże, i to też kosztowało około pięćdziesiąt tysięcy. U nas w Krasnoludku z kolei dobudowałyśmy salę dydaktyczną z pomieszczeniami gospodarczymi, koszt około trzystu tysięcy za zgodą burmistrza oczywiście, i na tą salę również mamy kredyt, który spłacamy cały czas. I na przykład wycięcie topoli na terenie naszego ogrodu, które zagrażały dzieciom. Wszystkie te prace, które wykonujemy w naszych budynkach, czy modernizacyjne, czy remontowe, wykonywałyśmy z własnych jakby wypracowanych pieniędzy. I tutaj długo by wymieniać te wszystkie prace, które zostały w tych budynkach wykonane, ale podsumowując, wszystkie one zostały, tak jak powiedziałam, wykonane na nasz koszt i miasto, które raptem przypomniało sobie, że od dwudziestu lat ma budynki na Przemysłowej i na Nowej, nie dało ani złotówki na te remonty i na te modernizacje, więc my, godząc się na to też w naszej umowie, którą podpisywałyśmy i którą oczywiście sporządzało miasto, wykonywałyśmy te czynności, tak? Natomiast teraz po tych wszystkich latach chce się nam powiedzieć, nawet nie dziękuję, tylko po prostu panie sobie mogą odejść. Przyjdzie ktoś inny. Następna sprawa. W naszych przedszkolach obecnie edukuje się w przedszkolu Krasnoludek sto czterdzieści dzieci, natomiast w przedszkolu Tęcza sto dwadzieścia osiem. Kolejna nieścisłość, którą pan burmistrz podał w którymś z wywiadów, że u nas jest sto siedemdziesiąt dzieci, a w Tęczy sto czterdzieści. Także nawet takiej wiedzy pan burmistrz niestety konkretnej nie ma. Szanowni Państwo, od wielu lat dotacja oświatowa, którą otrzymujemy na nasze dzieci i pracowników, była przez miasto zaniżana. Miasto, pobierając pełną subwencję oświatową z budżetu państwa, równolegle nie wypłacało pełnej dotacji miesięcznie na jedno dziecko. I tak dla przykładu, według wyliczeń kancelarii w roku dwa tysiące dwunastym miasto wypłaciło miesięcznie na jedno dziecko trzysta złotych, a powinno pięćset szesnaście i trzydzieści siedem groszy. W roku dwa tysiące piętnastym wypłaciło trzysta pięćdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt groszy, a powinno sześćset piętnaście i trzydzieści cztery grosze. Zastanawiające jest jednak, że tak wielka różnica nie została przez miasto dostrzeżona i nie wywołała żadnej refleksji. Kwota dotacji ustalona przez miasto odpowiadała punktom przedszkolnym, proszę Państwa, a nie przedszkolom prowadzonym na terenie miasta, gdzie powinna opiewać na kwotę siedemdziesiąt pięć procent. W spornej kwestii dotacji podjęłyśmy próbę mediacji z panem burmistrzem. Niestety w celu polubno-, polubownego rozwiązania, ym, tej sprawy, no niestety pomimo naszych chęci i dobrej woli, pan burmistrz nie podjął mediacji. Dlatego z przykrością informujemy też, że tydzień temu właśnie odbył się przetarg na nasze prowadzenie działalności oświatowej w naszych budynkach, które dzierżawimy. Warunki przetargu, jak już Państwo wiecie, wykluczyły nas z udziału w nim i chodzi tutaj o punkt ósmy, podpunkt czwarty, co potwierdziła też Kancelaria Prawna, że jest to wykluczenie. Dlatego zadajemy pytanie, czy w postępowaniu przetargowym nie dopuszczono się nadużycia i co należy zrobić z zaistniałą sytuacją? No proszę Państwa, odpowiedź jest tylko jedna. Podjąć rękawice i walczyć o prawdę. Dlatego swoich roszczeń będziemy dochodzić na drodze prawnej, o czym będziemy Państwa informować. Jednocześnie chciałabym też powiedzieć, że przekażemy wszystkim mediom stanowisko kancelarii prawne, Kancelarii Prawnej w naszym imieniu napisane z konkretnymi danymi i konkretnymi treściami. Dziękuję bardzo.
Może ja w tej chwili, odnosząc się do wczorajszego wystąpienia naszych włodarzy, chciałabym w paru zdaniach, dosłownie, żeby już nie, prze, nie przedłużać, ustosunkować się do tego, co mówił pan burmistrz Daniel Rak.
Może zamienimy.
Pan burmistrz wielokrotnie wymieniał, że mówił, że bardzo korzystne umowy podpisałyśmy z miastem. Jest faktem, że one były korzystne, ale myślę, że one w tamtych czasach, w dwutysięcznym roku, czy później w dwa tysiące siódmym, kiedy podpisywałyśmy kolejną umowę, były korzystne dla obu stron. To my byłyśmy jak gdyby namawiane swego czasu, żeby przejąć te przedszkola jako placówki niepubliczne. To miasto, nikt inny tworzył umowy i to miasto wskazywało w tych umowach, ile musimy płacić. We wczorajszej wypowiedzi pana burmistrza padło porównanie dwa złote a trzydzieści siedem, bo starostwo komuś tam wypożyczyło na działalność przedszkolną budynek. Dwa złote to było w dwutysięcznym roku, proszę Państwa. Dlaczego pan burmistrz porównuje kwotę z ubiegłego roku trzydzieści pięć złotych i dwa złote sprzed kilku, kilkunastu, czy już nawet można by powiedzieć kilkudziesięciu lat. Nie jak to się ma. Po urealnieniu opłat za przedszkole, tak jak wielokrotnie mówił pan burmistrz, ta, te kwoty są o wiele wyższe. W przedszkolu Krasnoludek jest to około dziewiętnaście złotych, u mnie jest to ponad dwadzieścia złotych za metr kwadratowy. I te bardzo korzystne warunki umów to, proszę Państwa, scedowanie na nas wszystkich remontów, inwestycji, przeglądów, ubezpieczeń. My nie dyskutowałyśmy na ten temat. Po prostu takie warunki zostały nam przedstawione, takie warunki przyjęłyśmy.
I teraz się troszkę zgubiłam, ale to nic. Pan burmistrz podkreślał wielokrotnie ten, to hasło urealniania cen w naszym mieście. Zaczął urealnianie chyba od właśnie przedszkoli. Wiemy, że w, w naszym mieście działają podmioty, które są albo zwalniane, albo mają naliczaną symboliczną kwotę dzierżawy. W okresie lockdownu przedszkola zwracały się, kiedy były przez cały miesiąc przedszkola zamknięte, przedszkola zwracały się do pana burmistrza z prośbą o ewentualnie obniżenie tej kwoty dzierżawy. No niestety żadna, żadne z przedszkoli, które się w, w tym, w tej kwestii zwróciło, nie otrzymało takiej pomocy. Pan burmistrz wspomniał, że będąc na wiele, wiele lat już na stanowisku wcześniej wiceburmistrza, obecnie burmistrza, nie słyszał, aby przedszkola borykały się z problemami. Oczywiście, że nie słyszał, bo nigdy nie uczestniczył, w, będąc wiceburmistrzem, w naszych rozmowach z, ze swoim poprzednikiem, kiedy to wielokrotnie zwracałyśmy się o podwyższenie kwoty P K D. Przedszkola same borykały się z trudnościami, same dźwigały ten krzyż, jak to powiedział pan burmistrz wczoraj. Oczywiście yy, każdy dźwiga krzyż taki, jaki chce dźwigać, taki, jaki ma do dźwigania. Yy, my ten krzyż nasz, jak to określił pan burmistrz, dźwigałyśmy naprawdę z przyjemnością, bo jeżeli ktoś prowadzi placówkę, pracuje w tym zawodzie, tak jak w moim przypadku ponad trzydzieści lat, a przedszkole prowadzę już ponad dwadzieścia siedem, bo wcześniej prowadziłam jako dyrektorka przedszkole publiczne, to ja naprawdę ten krzyż dźwigałam jak sztandar. I to, że zdarzały się chude lata, to zdarzały się grube lata, jak w każdym biznesie. I uważam, że to, że nie zwracałyśmy się do pana burmistrza, bo i po co? Miałyśmy wyraźnie nakreślone w umowie, co możemy, a czego nie. I nie oczekiwałyśmy żadnej pomocy od pana burmistrza. Z naszymi problemami borykałyśmy się same. Wielokrotnie sygnalizowałyśmy, że ta kwota jest źle naliczana. Zawsze słyszałyśmy, że jest naliczana zgodnie z przepisami i jeżeli nam się nie podoba, to możemy zrezygnować. To jest stały punkt w naszych rozmowach. Nie podoba się, są inni, którzy czekają.
To dzięki naszemu wystąpieniu na drogę prawną dotacja wreszcie jest naliczona prawidłowo. Są to, trzeba, trzeba też podkreślić, że są to pieniądze, które miasto kontroluje, sprawdza i sprawdza, czy zostały prawidłowo wydatkowane. Całą dotację musimy rozliczyć do zera i tak jest w przypadku wszystkich przedszkoli niepublicznych, a teraz szczególną uwagę zwracamy na to, żeby te dotacje były jak zwykle prawidłowo, ale ze szczególną troską rozliczone co do zera i zgodnie z obowiązującymi przepisami. Ja tyle odnośnie wypowiedzi pana burmistrza Raka, a jeszcze tu koleżanka do, odnośnie wypowiedzi pana Czuka i pana wiceburmistrza Maksylona.
Tak, chciałam powiedzieć, drodzy Państwo, że na wczorajszym briefingu pan dyrektor K C U W, pan Czuk, wyraził zadziwiającą opinię co do przetargu, co do warunków przystąpienia do tego przetargu, bo mianowicie podkreślane, podkreślone zostało, że panie mogły przystąpić, albo dlaczego panie nie złożyły oferty. No więc zadziwia mnie to, że nie spełniając jednego z postawionych warunków, my spełniłybyśmy niby ten warunek. Albo ja czytam coś bez zrozumienia, albo nie wiem, co ze mną jest nie tak, bo ja zupełnie inaczej rozumiem ten punkt. Więc zadziwiające jest to, że taką opinię wyraża pan Czuk i wcześniej padło to również u pana, z ust pana burmistrza. Niestety, no, zaskoczone jesteśmy tą formą. Komisja, mimo braku spełnienia jednego z warunków, może rozpatrzyć ofertę. Wydaje mi się, że konstruując ofertę przetargu, podane kryteria są sztywne. One są ustalone po to, aby do nich się dostosować i je uczciwie spełnić. Tak? Tutaj wydaje nam się, że pozostaje wiele znaków zapytania. Niestety, niezrozumiałe jest też to, że z jednej strony w opinii pana Czuka mogłyśmy przystąpić, a z drugiej strony mówi, że miasto zastosowało taką formę zabezpieczenia, bo takie miasta stosują, że mogą wykluczyć, jak ktoś jest z miastem, powiedzmy, czy z gminą miejską w sporze. Hmm. Jakieś dziwne to jest, proszę Państwa. Nie wiem. Pozwolę sobie pozostawić to bez komentarza do osądu Państwa. Tak samo twierdzenie pana dyrektora Czuka, że no cóż, że ktoś się spóźnił z wadium, komisja jednak to rozpatrzyła pozytywnie i przyjęła. Czegoś chyba też tutaj nie rozumiem, bo wydaje mi się, że złożenie oferty, wpłacenie wadium powinno być w jednym czasie. Natomiast jak można wyjść poza ramy ustalonych kryteriów, widocznie w tym przypadku można było. No jest to dla nas też niezrozumiałe i uważamy, że mm, przeprowadzenie tego przetargu ma wiele uchybień, niestety. Yy, Uważamy też, że jest to jakieś przyznanie się do błędu pana Czuka w tym momencie, że komisja jednak ustosunkowała się pozytywnie chociażby do przypadku wpłaty tego wadium. To również pozostawię bez komentarza. Chciałam dodać, że bardzo było nam też miło usłyszeć wreszcie wypowiedź pana wiceburmistrza Maksalona, który odpowiedzialny w naszym mieście jest za oświatę, bo po raz pierwszy odniósł się do przedszkoli. Chcemy zapewnić pana wiceburmistrza, że dzieci w naszym przedszkolu są bezpieczne, spokojne w naszych przedszkolach obu. My niestety jako dyrektorki nie wplątujemy dzieci w żaden spór, więc naprawdę proszę, proszę ważyć te słowa, jakie, jakie się publicznie wypowiada, bo niepotrzebny jest żaden zamęt i wprowadzanie wielkiej jakiejś niepewności, mijanie się z jakąkolwiek prawdą, niestety. Pan burmistrz Maksalon, odpowiedzialny za oświatę, też niestety no, myli pojęcia, bo niestety organ prowadzący, a właściciele przedszkoli w naszym przypadku to jest jedno i to samo pojęcie. Tak? Więc proszę odsłuchać i, i, i zobaczyć, jak się wypowiada pan Maksalon. Proszę Państwa, nam chodzi naprawdę o prawdę, o klarowność, o przejrzystość całej tej sytuacji. My stoimy w prawdzie i dlatego chcemy walczyć o swoje, bo nie możemy dłużej tolerować takiego traktowania nas jako podmioty, które zajmują się działalnością oświatową w tym mieście, realizując y, zadanie własne gminy. Dziękuję. Zaproszę może przedstawicieli rodziców, którzy zechcieli nas wesprzeć. Są to ich dobrowolne gesty, na które, które wyrazili na, na zebraniu, mówiąc, że w jaki sposób mogą nas wesprzeć, więc stwierdziłyśmy, że jeżeli tak chcą, to będzie ku temu okazja przy mediach, dlatego pozwolimy, żeby zabrali głos. Poproszę tutaj może z Krasnoludka najpierw, tak? Panie Danielu, proszę bardzo, panią Izę.
Jako rodzice reprezentujący przedszkole Krasnoludek jesteśmy oburzeni podejściem burmistrza Raka do sprawy tej placówki. Nam jako rodzicom, a co za tym idzie i naszym dzieciom, niepotrzebna jest zmiana prowadzących przedszkole. Nas sprawa budynku nie interesuje. My przyprowadzamy dzieci do konkretnych ludzi pracujących w tym podmiocie. Znamy personel, panie dyrektorki, to pod ich pieczą przedszkole funkcjonuje tak dobrze. Zapisujemy nasze dzieci, a także kolejne, bo znamy to środowisko. Często nawet po kilku latach wracamy ponownie, bo ufamy tym ludziom. Polecamy je znajomym. To między innymi dzięki obecnie prowadzącym przedszkole paniom cały personel jest tak prowadzony, że czuje się w tej placówce serce, szacunek i oddanie. Pracujący tu ludzie są wspaniali, otwarci na potrzeby naszych dzieci. Naszym wystąpieniem chcemy okazać im wsparcie. Jest nam jako rodzicom przykro, że miasto ma takie niesprawiedliwe podejście do pań działających w przedszkolu dwadzieścia jeden lat.
W związku z zaistniałą sytuacją, my rodzice czujemy niepokój związany z dalszą opieką i edukacją naszych pociech. Jesteśmy bardzo zadowoleni z dotychczasowej współpracy z placówką i nie chcemy żadnych zmian. Cała kadra pedagogiczna, jak i pozostali pracownicy z wielkim zaangażowaniem wykonują swoją pracę, stawiając dobro dzieci na pierwszym miejscu i zapewniając dzieciom wszystko, co najlepsze do prawidłowego rozwoju. Nie pozwólmy zaburzyć spokojnej atmosfery, dzięki której rozwój naszych pociech przebiega w sposób harmonijny. Nasze maluchy w, przedszkolu, w murach przedszkola czują się bezpieczne, szczęśliwe i są akceptowane, jakie są. My, rodzice wychowanków przedszkola Tęcza, mówimy stanowcze nie. Nie chcemy żadnych zmian, po co zmieniać coś, co działa dobrze dla naszych dzieci. Dziękuję.